Proszę Państwa, po raz czwarty mam przyjemność jako rzecznik Grandy rozmawiać z rzecznikiem Biura Programu Niepodległa. Przede mną Kamil Wnuk i chciałam Cię zapytać, Kamilu, co Was przyciąga na Grandę?
No jesteśmy, to jest magiczny moment, magiczna granda dla nas, bo 8 grand za wami, a dla nas jest to czwarta granda, czyli jesteśmy gdzieś w połowie. A zawsze staramy się po pierwsze zachęcić ludzi do poznawania historii, poznawania ciekawostek czy tajemnic z naszej historii, z naszego dwudziestolecia, z czasów po odzyskaniu niepodległości. Przyjeżdżamy z jakimiś nowymi pomysłami. Oczywiście, jak co roku, zapraszamy również do wspólnego śpiewania hymnu 11 listopada w samo południe, do włączenia się do akcji Niepodległa do hymnu. Natomiast naszym najważniejszym chyba dzisiaj elementem stoiska, tym, gdzie zapraszamy wszystkich uczestników Grandy, są pokazy filmów VR-owych. Pokazy filmów, gdzie jest nutka tajemnicy, trochę przygody, trochę dramatu, trochę humoru, tak żeby każdy mógł poczuć, znaleźć coś dla siebie i zainteresować się tą historią.
Jak to wygląda, możecie Państwo zobaczyć za nami. Te ruszające się postacie, o, można proszę im zamachać, nie reagują, bo są w zupełnie innym świecie. Czy możesz mi powiedzieć, co te dwie panie akurat, które tutaj za nami siedzą, co one teraz oglądają?
Jedna z nich ogląda komedię romantyczną, raczej komedię muzyczną o Aleksandrze Żabczyńskim. Tytuł Nie kochać taką noc.
To grzech.
To grzech. Zostawiliśmy trzy kropki po Nie kochać taką noc, natomiast w tytule, natomiast wszyscy znamy ten cytat. Jeden z najsłynniejszych amantów kina drugiej RP. Przegrzeczny człowiek, przesympatyczny, przeuroczy, zakochany w swojej małżonce, natomiast mamy tutaj, pokazujemy, jak mógł wyglądać jeden z jego wieczorów w pracy, kiedy występuje na scenie, kiedy śpiewa piosenkę, kiedy poznaje Inę Benitę, tajemniczą panią, która pojawia się w czerwonej sukni i przez cały wieczór przeszkadza mu w występie, rozpraszając go odrobinę. Natomiast celem całego tego spotkania było to, żeby się mogli poznać, bo jak wszyscy wiemy, wystąpili wspólnie w jednym filmie później razem. Druga pani ogląda film Dżadża, czyli film o naszej gwieździe tenisa z czasów międzywojnia. Jadwiga Jędrzejowska była chyba najbardziej rozpoznawalną tenisistką międzywojnia na świecie. Grała na wszystkich kortach świata, na których były rozgrywane najważniejsze turnieje tenisowe. Grała z koronowanymi głowami w Europie i nie tylko. Gościła naprawdę na dworach królewskich, była przyjmowana jak gwiazda, najlepsza gwiazda obecnych czasów. Po prostu gdzie chciała, to mogła się pojawić i każdy ją rozpoznawał. Natomiast nie wszyscy wiedzą o tym, że jak wybuchła wojna, to postanowiła zostać w Warszawie. Zrezygnowała z możliwości na przykład wyjazdu za granicę, żeby się ratować, tylko chciała być w Polsce, chciała pomagać Polakom w Warszawie, chciała być tutaj po prostu w kraju.
I to jest, pokazujemy jeden z jej przykładowy, jak mógł wyglądać jeden z jej dni, kiedy mieszkała już podczas okupacji. Ciekawostką jest to, że nagraliśmy na przykład film, znaczy w filmie nagraliśmy scenę meczu tenisowego, gdzie faktycznie jesteśmy na środku kortu tenisowego, obserwujemy, jak gra w tenisa razem z oficerem niemieckim. No, warto wpaść, zobaczyć. Tu mamy tajemnicę pod tytułem Tajemnicza rakieta, która się pojawia, od której zaczyna się cały wątek tenisowy. W Żabczyńskim mamy oczywiście, w filmie o Żabczyńskim mamy tajemniczą blondynkę w czerwonej sukni, która się pojawia. Jest oczywiście jeszcze Wiktoria 1920, czyli film o czasach Bitwy Warszawskiej. Bardzo mocno przygodowy, bardzo intensywny, tak zwany imersyjny film, gdzie widz jest jednym z bohaterów całej akcji, podróżuje razem, rozmawia z bohaterami i przynoszą też tajemniczy meldunek, więc każdy z tych filmów to też jakaś tajemnica.
Tak, jest uprawomocnienie, że tak powiem, waszej bytności na festiwalu kryminału, ale pomyśleliśmy sobie wczoraj po spotkaniu z Magdą Grzebałkowską, że musimy was, że tak powiem, jak to się brzydko mówi, spiknąć, bo może właśnie Magda mogłaby na przykład napisać biografię Dżadży, ponieważ ten film, ja przyznaję się szczerze, widziałam wszystkie trzy. Co więcej, szykuję się na zobaczenie też tych, które jeszcze są przedpremierowe, więc jestem tutaj w tym szczęśliwym gronie, ale pomyśleliśmy właśnie, że Magda Grzebałkowska mogłaby napisać biografię Dżadży, ponieważ jest to tak fascynująca postać, zupełnie wydaje mi się nieznana, jeżeli chodzi o... Może fani tenisa ją znają, ale my nie. I w tym wypadku robicie świetną robotę, bo właśnie pokazujecie nie tylko osobowości nam znane, ale może troszkę zapomniane, ale też osobowości, które z jakichś przyczyn w historii zniknęły. A może powinniśmy o nich bardziej mówić.
Znaczy, nasza historia w ogóle dwudziestolecia międzywojennego, czasy po odzyskaniu niepodległości, to są czasy ludzi, którzy tworzyli ten kraj, o których rzadko kiedy pamiętamy, a na przykład były to przepotężne głowy. Od Tańskiego, który stworzył pierwszy polski samochód. Przecież mało kto w tej chwili pamięta inżyniera Tańskiego. Kończymy przygotowywać film o Kazimierzu Pruszyńskim, który skonstruował w 1902 roku pleograf. Pleograf, maszynę do nagrywania ruchomych obrazów. Maszynę, która jednocześnie po wywołaniu filmu potrafiła odtworzyć ten film, wyświetlić go na ekranie. Sam go stworzył, sam przygotował maszynę, sam wyreżyserował pierwszy polski film Powrót Birbanta. No i my kończymy pracę nad filmem Kino, który pokaże proces tworzenia Powrotu Birbanta, ale też pokaże, jak w ogóle, skąd koncepcja ruchomych obrazów pojawiła się w głowie człowieka, a zakończymy tym, że pokażemy, jak produkuje się filmy VR-owe i w ogóle jak ta magia kina Potrafi przykryć wszystkie niedostatki, trochę taki uśmiech w stronę widzów i w stronę twórców, także naprawdę też będzie warto zobaczyć. Premiera oficjalna to będzie 10 listopada tego filmu i na pewno pojawi się również w serwisie YouTube w tej części VR-owej, także każdy będzie mógł zobaczyć, kto ma sprzęt u siebie w domu, a my zaprosimy prawdopodobnie za rok na Grandzie, żebyście też mogli zobaczyć.
O, no to już trzymamy Was za słowo, że będziemy widzieć się za rok na Grandzie. Wiem, że też dużo podróżujecie po Polsce, więc jeżeli Państwo będziecie kiedykolwiek mieli okazję i zobaczycie napis Niepodległa jest w moim mieście, uderzajcie jak w dym. Ale proszę się nie bać, proszę podchodzić, proszę zakładać te okulary. Czasami wykonuje się różne dziwne ruchy, no bo jest się w zupełnie innej rzeczywistości. Natomiast chciałam Cię zapytać o to, kiedy te materiały, które robicie, bo one są fantastyczne, proszę Państwa. Naprawdę Biuro Programu Niepodległa robi przepiękne materiały, nazwijmy je historyczne, ale też takie popularne. Kiedy to wejdzie do szkół jako element edukacyjny?
No chcielibyśmy, żeby weszło jak najwcześniej, żeby jak najwięcej ludzi, dzieci też mogło skorzystać. Wszystkie filmy są dostępne bezpłatnie na YouTubie. Jeżeli szkoła lub gmina zgłosi się do nas, poprosi o licencję na korzystanie z chociażby tych materiałów VR-owych, oczywiście z całą przyjemnością bezpłatnie udostępniamy licencję na pokazy, a jednocześnie przygotowaliśmy do pobrania komplety materiałów edukacyjnych dla dzieci, dla młodzieży i dla seniorów, gdzie można poprowadzić zajęcia, czy zajęcia właśnie dla dzieciaków w szkole, które film jest tym czynnikiem, który zachęci nas do poznania historii, a później materiały edukacyjne uzupełnią wiedzę, pokażą nam cały kontekst. Takie niecodzienne podejście do nauki historii, a jednocześnie bardziej atrakcyjne dla młodzieży chociażby, dla dzieciaków.
Bardzo Ci dziękuję, bardzo dziękuję Wam za Waszą pracę, bo wiem też, że nie tylko jakby pilnujecie tego, piszecie scenariusze, ale też czasami gracie w tych materiałach. Także proszę Państwa, proszę uważnie oglądać, bo być może w którymś z tych filmów mignie Wam Kamil albo Ania, której akurat tutaj w kadrze nie widać, ale jest też z nami. Machamy jej serdecznie. Pozdrawiamy Cię, Aniu. Fantastyczni ludzie i fantastyczne materiały. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo.